Już za niespełna miesiąc widzimy się na koncercie inaugurującym tegoroczną akcję Operacja Czysta Rzeka. Widzimy się w Lublinie, jak wiecie, na koncercie Jacka Kleyffa. My w tej chwili przygotowujemy nowy system do rejestracji sztabów i wolontariuszy. Zaczynamy przygotowywać się do akcji e, poprzez zamawianie koszulek, zamawianie rękawic, zamawianie e, worków i tych wszystkich narzędzi, które będą Wam niezbędne do tego, żeby sprawnie przeprowadzić akcję. Ja dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o jednym nowym elemencie, który pojawia się w akcji Operacja Czysta Rzeka, mianowicie o banku kontenerów. Cóż to jest ten bank kontenerów? Bank kontenerów to nic innego jak nasze narzędzie, które chcemy przeznaczyć do szefów sztabów i do sztabów, głównie tych sztabów, które będą miały kłopot z tym, żeby odebrać swoje, swoje zebrane śmieci. Jeśli jakiś sztab nie będzie w stanie porozumieć się z lokalnym samorządem albo z lokalnym operatorem, chcemy dać mu taką możliwość, żeby, te, żeby ten sztab mógł się zarejestrować i mógł uczestniczyć, mógł uczestniczyć w akcji. Skąd będziemy pozyskiwać środki na ten bank kontenerów albo jak będzie można wesprzeć bank kontenerów? On będzie zasilany z dwóch źródeł. Pierwszym będą lokalne firmy, które będą miały możliwość wsparcia akcji, co już się działo w roku ubiegłym. Drugie źródło to będą Wasze wpłaty pochodzące ze sprzedaży trzech produktów, które umieściliśmy na stronie Operacja Rzeka i na Facebooku. Możecie je podejrzeć i jeśli ktokolwiek z Was chciałby wesprzeć akcję, może kupić jeden z tych produktów, a cały dochód z, ze sprzedaży pójdzie właśnie na bank kontenerów. Bank kontenerów będziecie mogli sobie śledzić na bieżąco na naszej stronie internetowej. Będzie tam ilość kontenerów, którą już do tej pory udało nam się pozyskać oraz ilość środków, które pozyskaliśmy. Te środki, których nie wykorzystamy na bank kontenerów, po drugiego maja przeznaczymy na akcje lokalne oraz na akcje edukacyjne. Na dzisiaj tyle informacji. Możecie zaczynać przygotowywać rejestrację swoich sztabów od dwudziestego drugiego lutego, mówić o tym już znajomym i my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!
Jeden jest rytm, jeden rytm, jeden jest węgiel i tlen. Zwykłą losu koleją, praca, posiłek i sen. Praca, posiłek i sen. Raz tylko dany ci czas, ani on twój, ani niczyj. Z czasem się wszystko ustoi. Żyj na huśtawce, żyj. Żyj na huśtawce, żyj.